Hejka, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, w pierwszym odcinku z gry Garrysmod. Co to jest ten Garrysmod? Otóż wszyscy na pewno myślą, że to jest jakaś, no może nie wszyscy, bo większość to zna, ale pewnie niektórzy myślą, że jest to jakaś modyfikacja do Minecrafta, która wprowadza to, że wygląda na mniej kwadratowy. Ale otóż nie jest to gra, moi drodzy. Jest to gra bardzo fajna, którą bardzo serdecznie wszystkim polecam. O, skaczemy z wieżowca! Dup! Tak, skoczyliśmy z wieżowca, od tego wieżowca. Sobie, tu mam latarkę ogólnie, ogólnie. I tak, zobaczmy, jakie mamy bronie. Nie będę tego na razie używał. Fajnie, no to jest jak w C S ie. Kusza. O Boże, jak się ścięło teraz. Dobra, dalej. Fajnie. No to jest fajne. To fajne. To takie sobie. Oj, pominąłem jedno. No to to, no to przecież od tego to to już jest lepsze. Dobra, w każdym razie yy, biorę to. No i tak, co my tu możemy robić ogólnie? Możemy na przykład pojawiać yy, różne rzeczy takie jak lodówka. O Jezus Maria. Wyrzuciła mnie ta lodówka. Yy, możemy też zrespić szafę. Yy, czy tam szufladę. O. I ją podrzucić wysoko do góry i... Dobra. Przepraszam was za odgłosy w tle. Mamy możemy sobie zrespić sobie, usiąść na niej, polatać, w nie, polatać na niej. O Jezu, umarłem. Nie, nie umarłem. Wow! To tak, możemy sobie zrespić różne N P C-ty, czyli y, po prostu postacie. Może być to na przykład taki oto ziomek, którego tutaj mamy. Ja bym sobie go zastrzelił. I było się tak śmiać. No, czemu nie umiera? W głowę trzeba, okej. Zobaczmy, kogo jeszcze możemy tutaj zrespić. Ja tutaj mam różne modyfikacje, więc ja to sobie mogę na przykład y, zrespić y, nawet y, Steve'a z Minecrafta. Cześć. Da się go wziąć? Nie da się. Mogę sobie wziąć... Dobra, zbagowało się chyba.
Okej, ona tam cały czas biega w kółko, bo ja ją stąd widzę. Ona tu biegnie. Ej, lol, zauważyła mnie. Wal się, głupia kaczko! Boże, kaczko, kuro. No sraj się! Wynocha! Do góry. Biorę broń i ja ją zabijam. Pytanie, czy się da. <laughs> Jak widzicie, pokonaliśmy Chikę. Dobra. Yy, dalej, Five Nights at Freddy's dwa Purple Guy? Nie. Daję jumpscare. No to było epickie! Kurde. Czekajcie. Ej, dajcie mi broń. Idź ode mnie, pierdoło. Masz po twarzy! Od kiedy, od kiedy endoszkielety mają krew? Nie, nie. Boże, ile tego tu leży? Tych łusek. Dobra. Umarła. Five Nights at Freddy's trzy jest tylko y, ten Springtrap, ale jego respić nie będę, gdyż on mi y, baguje grę. Y, F NAF cztery. Zobaczmy. Chodź, chodź, daj mi spokój. Ciekawe, czy zrobi jumpscare mi. No ale to jest wycięte z gry, no lol. Ej, lol, oni nas zauważyłem sobie. No to mi się podoba, ale nie z samym F NAFem będziemy tutaj żyli. Bo gdyż można tutaj różne rzeczy robić. No chodź tu, rzecz. No i z nim będzie problem, bo on biega w kółko. Z nim to trzeba tak stanąć gdzieś, nie! Ogarnij, nie powiem co.
Jak się mam go pozbyć? Wyrzucę go za mapę. Tak będzie najłatwiej. Ja z nim się walczył nie będę. Wyrzucimy go za mapę, czekajcie. Tutaj się mapa kończy. Chodź tu. Chodź tu. Jest gdzieś w powietrzu. Teraz nam nie grozi. Bo- A! Dobra. To jest creepy jak FNAF, Jezus Maria. <laughs> Takie lol, nie. Kurde, jak ja mam się go pozbyć, no. To jest animatronik. Powinien się zepsuć w wodzie. Dobra. Będzie pod mapą. Tam nam chyba nic nie zrobi. Że on stamtąd wyjdzie. To tak, y, możemy na przykład wziąć sobie weapons. Mm, Ja tutaj mam pobrane y, z C S G O. Half-Life, y, Other. Y, Tutaj są różne muzyki, na przykład to. To jest fajne. Takie, patrzcie, możemy się tak bawić, nie? Chodź tu, małpo jedna. No nie, no ja nie chcę FNAFa tutaj mieć! Wiem, co myślicie, na co tylko zrespiłeś, ale dobra. Oni z te, on co, z tego co wiem będzie stał w miejscu, więc ja go zaraz wezmę broń i go zabiję. No to pasuje do animatronów, bo obydwa są zmyślone. Więc więcej tutaj FNAFa nie zrespię, że tak to ujmę. Yy, nie widziałem, co to jest Steve Bad. On nas chyba będzie bić po prostu, prawda?
Tak, on nas będzie bił. Mm, zombie plus y, zombie. Dobra, zobacz. Z tego co wiem, to to jeszcze żyje. Mózg jego. Chyba nie. Dobra. To co to jest? O Jezu, ile on odejmuje. Okej, pozbyli się. Okej. Więc tak, jeżeli ja na przykład... <clears throat> Przepraszam, jeżeli ja na przykład straciłem teraz życie, to ja sobie medyka zrespię. Cholera, nie mam broni. Ja wam dzisiaj chcę tylko tak zaprezentować lekko tą grę i trochę się nią pobawić. Jeszcze mi brakuje życia. No naprawiaj. Co? Co? Nie chcę się leczyć? Nie chcę się leczyć. Zabity. No, pięknie. O, mam już... A, ja mam już życie pełne. Yy, dobra, przepraszam, że was zabiłem. No nie laguj mi. Jak nie oglądacie Marcina cztery tysiące siedem, to polecam, ale zobaczcie tą scenę z jego filmu. To, kto to jest? No właśnie, poznajcie go po tej nodze. Cześć Maciek! Cześć dziadku i mam na imię Marcin. Dobrze, Damian. <laughs> Szkoda, że nie... On go tam nie zastrzelił, ale mógł go zastrzelić. Dog to się nazywa pies, to jest dziwne. Yy, dobra, vehicles, vehicles. Jeep, Jeep, Jeep. Nie pamiętam jak to się czyta, chyba Jeep. Dobra. No jedź. Matko, nie laguj tak. Będzie hop do wody, patrzcie. Takie. O, moje auto. LOL! Jaki bezsens. Czemu on tu jest?
Odsuń się ode mnie. <laughs> Ta gra jest obłędna. Nie, jak, jak długo można nie oddychać, ale to, to jest animatronik, no to nie wiem. Okej, yy, wypróbuję sobie jeszcze jedną rzecz. Mam nadzieję, że on mnie od tyłu nie walnie, ale gdzież to jest? No ej, no nie ma tego tu. Gdzie to jest? Tam jest! Czemu tak daleko? Do tego to już nie wiem, ale dobra. O, jedziemy! Czy to może poza wodą jeździć? Może! O kurde. Myślałem, że to może tylko na wodzie. Dobra. Jak widzicie, gra ta ma wiele możliwości po prostu. Chciałem wam je dzisiaj zademonstrować. Yy, No, jeszcze jestem ciekaw, co tutaj mamy, bo tutaj jest sporo tego. Nie, patrzcie. Jestem nienormalny. To nie są te beczki wybuchowe, ej! To co ja tu respiłem? Ja chcę te beczki, co wybuchają, ej, gdzie to jest? Nie wiem, gdzie są te beczki, które wybuchają. Tu było coś. Może to jest to. To chyba jest to, ale nie wiem. Nie, tam to było czerwone. Czekajcie, no to ma ogień na sobie, to może to będzie to. No ale to jest malutkie. I to nie wybucha. No to jest wszystko małe. Dajcie mi spokój z czymś takim. Prolko! Dobra, już mi zaczyna lagować, bo za dużo tego tutaj wszystkiego. O lol, lagło! Dobra, czekajcie. Odejdziemy od tego wszystkiego, bo to nam laguje gra przez to. Więc tak nie może być. Tutaj zrespimy sobie N P C ty jakieś. Albo wiem. Patrzcie. Najpierw y, waypoints.
To jest N P Cs. I taki, ten zombiak taki. No ej. No nie! Jezu, co się z tym dzieje, no? Na początku to robiło tak płynnie, no! A! Taka scena, nie? Walnął mnie! Patrzcie, jaki cwany, kurde. Nie, tędy się nie da wejść. Spoko, mógłbym tu mieszkać. Ale nie chcę tego. E, daleko jest. O, tu jeszcze nie byłem nigdy. Dobra, wyłączam muzykę. Może za mną tu nie przybiegł. Przybiegł. Nie to, tylko... Weźcie mi na przykład ten łom, kurde. Weźcie go, zabijcie, kurde, gdzie on jest? Wal się, kurde. Boże, patrzcie, taki horror. On tu idzie. To są na przykład... O! Piwnice jakiegoś szpitala, prawda? I takie. Nie, tu nie może czyhać nic złego. A tutaj nagle taki... Patrzcie. Takie, tu nie może czyhać nic złego. A tu nagle coś takiego!